PWC.
Moja baba właśnie nazwała mnie dzbanem.
Ale to jest ich dobry setup. Znaczy dobry ten, dobry zespół.
Czy będzie nagły przypływ ludzi na streamie?
To jak to robimy?
No nie wiem, no tak jak chyba wtedy, nie jedna Alaska na B, ja pójdę tutaj, Agira bym chciał tutaj, Shreddery tędy. To co wyszło, nie?
To wbić się w C?
A nie lepiej teraz zaatakować dziewiątą kreską?
Ja bym tak powiedział.
Jak chcesz. To dawaj Agira na szeroko.
Dwa shreddery na 9, 10, Agir na B
No dobra, niech płynie Agir na B i druga Alaska na B, nie?
Możemy.
Dobra.
i Cyf na B.
No.
I Chungmu idę szeroko.
Cyf na B.
O.
Płyń chmiel.
Płynę.
Tylko wiecie, ja się wbijam na Hama, nie?
Co? Trzy osoby nagle przybyły na streama?
Zróbcie to tak, że Soki tędy, tu Chmielosz, no i lecimy.
Co się stało? Ciekawe, kto przyszedł. Co to za trzy osoby przyszły?
I na razie tego kapa to ja bym odstawił, nie?
Streama.
Ty, a jakbym wodząc, jak się wpierdolił tutaj i miał na nich crossa tu?
To zabawne, bo jest opóźnienie.
Co myślisz? Bo mam jeszcze szansę. Nie? To nie. Słychać mnie było?
Przepchnijmy te 9, 10 i tyle, no.
Jak tam wolisz. Po prostu
Tu RPF pokazuje.
myślę, że mogłoby to być częściowo zaskakujące. No ale dobra. Jak tam wolisz.
Na pewno byliby zaskoczeni.
To kurwa co nie mówiłeś?
W sensie pojebany pomysł, nie? Ale...
Trochę pojebane z drugiej strony jesteś otwarty tylko od jednej strony z dziobem. Wy wywalicie z drugiej strony, więc
Słuchaj, Chungmu, weź popłyń tu i jakby co, to torpeduj tu nieckę, nie?
Ja.
Takie nasze dełko robione, no kamo jest.
Super.
Walimy już do niego?
ja tam rypnąłem.
Jeszcze nie.
Świecę się.
Strzelę.
Przed nim coś jest.
No to na pewno będzie. Też spotowany.
Biorę
Mają coś w C.
Puszczę hydro sobie.
Widzę
Mam spot. Ta, tu jest. Wzięła A i wypłynęła.
Beki przełączę się.
Hydro odpaliłem jak coś.
Walpa strzela.
Dobra, ryzykuję radar.
O! Ciekawy pomysł z Alaską, nie?
No patrz, To jest.
Ale tam zawsze jest Alaska.
No dobra, z drugiej strony da się praktycznie to samo. Wiem, że tam bardziej chujowa, ale...
Powolne 5 torped w jednej tej, to jest Neustra tutaj.
Sonar rzuciłem.
No. No, słyszę.
No, dobra.
Potrzebujecie radaru? Jak coś to mówić.
Widzą cię? Nie, dobra, to ja może wyjdę z kapa.
Nie.
Macie jakieś hydro tutaj na tych okrętach?
Tak, ja mam odpalone.
Moje chodzi.
Tylko że Chmielarz...
Ja jestem w krosie, w chuj. Tak liczyłem, że się skupią na walpie, ale skupili się na mnie.
Nie? Oni na takich okrętach się nie będą skupiać.
Chcę się podejść gdzieś tutaj.
Idę.
Bo oni tu będą cisnąć.
Mhm.
No na pewno.
Ja idę dalej na crossa.
Tylko nie ramuj, postaraj się nie ramować.
Tylko tak się nie wbijaj do końca, żebyś miał przerzut, nie?
No, okej,
Gdzieś tutaj o, nie?
No, tak, już.
Żeby cię nie widzieli, ale żebyś mógł strzelać.
Radar.
No, pójść kroczek tu.
No, brzydki Agir na środek wypłynął.
Dobra, kroczek też.
Ten nieustraszony będzie chciał mnie storpedować od Reja.
Mamy radar gotowy w razie co, jakby zniknął, nie?
No dobra, idzie w dół.
Nieustraszony mnie goni tutaj.
Taka tą walkę może zramuję, co?
Nie zdąży.
On się cofa.
A do Agira będziesz bokiem.
Ja odciągam tych na dziewiątce, nie?
Schowaj się coś, żeby ci nie...
Błyskawica zrobiła.
Tego Neustra mogę radarować w razie czego.
Tak, głupio.
Agier płynie tu, uważajcie.
Wiem. Dasz radę go zramować w końcu, czy nie?
Został za 15.
Od jednego strzelać mogę na razie.
Dał radę, dobra, zajebiście. To mi się podoba. Pierdalaj.
Valparaiso to jest tak pojebane.
Jak polosuję, to zejdzie. Nie.
To jest druga tura losowania. Coś weszło, ale za mało.
Laską puść radar, Cysiu.
Świetnie.
Proszę.
Dobra. Krążek jest tu.
Mhm.
Ja mam tylko nadzieję
Uważaj, bo busą
Czuję radar.
przetrwać, nie?
będziesz stał.
Kolejny
To nie to.
No, już stoję.
radar z kosy.
No to dlatego musisz pilnować.
Podkręcam.
Masz dużo HP. <clears throat> Coś tam dostało. Wiktor, powiedz mi, ile masz do radaru?
Ja. Minutę 15.
Jo.
Dużo. Ale myślę, że możemy tą błyskę pojechać jak co.
Właśnie
Poprosił, bo ona mnie spali właśnie.
Bieją.
Bo ona jest strzelająca.
skup się na nieustraszonym.
Dobra, zaraz, bo teraz to już za późno.
Kuźwa mać. Nie zdążyłem strzelić.
Dobra, goń błyskę, goń błyskę.
Gonię błyskę. Agil, musisz zabezpieczyć B, nie?
Wiem, wiem.
Za 30 sekund.
Nieustraszony płynie.
Goń go.
Gonię.
A ja będę do C wchodził.
Dobra. Tylko będę, kurwa, tu mam tego Kronstadta jeszcze, nie?
Zakopałeś.
13 sekund do radaru.
Nieustraszony wchodzi do C.
Tak, wiemy.
Ja wiem, ja tam wejdę sobie.
Czasem nadaje, nie? Czasem się dobrze wpasuje ta muza.
Używam radaru.
A dawaj, dawaj.
Jest. Kurwa, grawek.
Dodatkowo może jakimś cudem.
Nie trzeba cudu.
Świetnie.
Dobra, ja jestem niespotowany, idę po B, po A w sensie. Ja jestem już obok. Piórek, przestań się z nim strzelać. Spróbuj zniknąć i spierdolić, co?
Nie, za blisko jestem.
A, okej. Bo on cię może dojechać na kajcie.
No wiem, musi trochę odpłynąć jeszcze.
Tu torpedy go. No. O kurde, zgasły.
O!
No, tuż przed, kurwa.
Jezus!
Tylko się nie daj tą deską wyświecić, nie?
Jo.
Dobra, spróbuję zniknąć.
Za późno, powiedziałem. Jak zginiesz, to będzie bardzo ciężko.
Będzie na ciebie w razie co.
Zniknąłem.
Nie strzelaj się, lasagna, kurwa.
O.
On się nie strzela.
Nie tam, przecież nie strzelam, chłopie.
Jest w radarze.
Dasz radę wodzu? Nie dasz rady.
Nie.
A nie, jego też nie zdejmiesz. Dobra.
Kurde, Kronstadt nie widzi.
Bo jemu jakoś skrawkowo HP chyba zostało, nie?
Kurwa, jest taki szybki ten Kozma.
No ale mamy dwa kapy tak naprawdę, nie?
Mhm.
Minuta, 2 minuty do końca.
Tylko że mamy też okręty na dobicie.
Ja tam się czuję całkiem sprawny. Ciekawe, gdzie to czółno.
Ogólnie to on się wyjebał z torped, nie?
Myślisz, że będzie płynął środkiem tym czółnu?
Nie wiem. Ale możesz pomóc Kozma. Nie wiem.
Dobra.
Bo Piórek
O kurwa.
właśnie zszedł. Czyli jednak
Kurde, mu dużo nie zostało.
Ale właśnie tamten jest chyba do dobicia, nie?
to było głupie wejście. Kozma jest na dobicie.
Pytanie, czy Kronstadt ma jeszcze radary?
Nie ryzykuj tą deską.
Zabij tego Kozma i to może jakimś cudem.
Pamiętaj, że Kozma też ma radar, nie? Znaczy torpedy.
Już się wyptykał się z tych radarów.
Ale ma torpedy.
Torpedy.
Się pali. Perma pożar ma.
Jak masz hydro, to odpal, bo może on się kręcić gdzieś obok ciebie.
Mam odpalone i kończy mi się właśnie.
A, jest ostatni radar z Kronstadta.
Dobra, na jednym wygramy.
Kurwa, ale miałeś nie ryzykować. O, jest Neustra.
Uciekł.
Neustra.
Ale czekaj, ty, słuchaj, Alasko, my mamy punkty, nie?
Dobrze, dobrze.
Oni niech się skupią, niech go zabiją, chuj z nim.
Wiem.
No właśnie.
Świetnie. Przebij kapa ich.
On odkręcił od B, żeby mnie złapać. I to był jego błąd.
No dobra, bierzemy kapa, uciekamy i wygraliśmy. Nie zajmą tam.
Neustra jak debil mnie całą grę próbował złapać, nie?
No, mamy 3 kapy.
No, cóż.
Wszystko.
Najlepsze jest do danej sytuacji dobrać sobie taki scenariusz, żeby wyszło, że to my zagraliśmy dobrze.
Tak, taki był ten scenariusz, więc cicho. Napisałem wspaniały ten scenariusz.
Czyli co, easy win, tak? W sumie.
Ale nie, ale bez kitu ja sprawdzałem
Nie, taki...
Easy win.
dystans do Kronstadta, tak? Musiał wykręcić za tą wyspą, żeby mnie złapać.
Teraz jeszcze mi przyszli na streama posłuchać, co gadamy na ich temat, tej cwaniaczki.
Na pewno.
Bo
No jest, jest.
<laughs>
wpłynąłby na lewo od tej wyspy, żeby wpłynąć w B, to miałby jeszcze szansę złapać moje torpedy.
O, zobaczyli na koniec nawet.
Tak, to już trochę za późno.
Późno. No spoko. No to mamy dwa ratingi w jedynce. Teraz już tylko punktami do góry.
Dobra, pany, jakieś zmiany.